Okej, wyjęły mi się dwie karty i akurat przedstawiające dwie energie. Tutaj jedna jest energia męska, druga jest energia żeńska. Tutaj macie właśnie ze sobą jakieś połączenie, to znaczy jeżeli ty jesteś tym mężczyzną albo jeżeli ty jesteś tą kobietą, napotkaliście siebie na drodze. I tutaj z jednej strony jest właśnie ten dojrzały mężczyzna, taki dojrzały emocjonalnie mężczyzna, który potrafi gdzieś tam wziąć odpowiedzialność za siebie, za swoje emocje i który dąży do tego, aby właśnie ta relacja przybrała taki emocjonalny, dojrzały wymiar, a z drugiej strony właśnie jest kobieta, królowa kielichów, która jest bardzo taka niezależna. I tutaj oczywiście jest zachowana ta kompatybilność, gdzieś tam naprawdę bardzo na siebie fajnie wpływacie i widzę, że w waszej relacji pojawiły się już takie głębsze emocje. Już tutaj to zmierza troszeczkę do właśnie takiego zakochania, zauroczenia, być może właśnie do przejścia do takiego poważniejszego etapu. Już gdzieś tam nastąpiło te wyznanie sobie miłości, ewentualnie jeżeli jesteście w dłuższej relacji, no to po prostu wygląda to tak, jakbyście od nowa weszli na taki nowy wymiar emocjonalny waszej relacji. Ale też ten wymiar namiętności między wami też bardzo fajnie się prezentuje, bo jesteście też dopasowani pod takim względem fizyczności, że tak powiem. Bardzo dobrze się w tym dopełniacie i bardzo dobrze na siebie współgracie. I powiem Ci tak, no to jest przekaz dla Ciebie, jeżeli na to trafiłeś, tego słuchasz, więc generalnie z tą osobą jest bardzo duży potencjał na stworzenie takiej przyszłościowej, takiej rodzinnej relacji, która właśnie będzie poważna i będzie stabilna. Więc jeżeli tego słuchasz, to jest znak dla Ciebie, że jeżeli no pomyślałeś o tej drugiej osobie, to prawdopodobnie gdzieś tam naprawdę tworzycie fajną parę, fajną korelację ze sobą i ta relacja ma bardzo duży potencjał na to, aby gdzieś tam przejść na ten wymiar naprawdę poważny, na ten wymiar rodzinny nawet, że tak powiem. Daj znać, co o tym myślisz, daj znać, jak to z Tobą rezonuje, a jeśli czujesz, że to dotyczy Ciebie, nie wiesz, w jakim kierunku masz iść, napisz do mnie prywatne czytanie, a razem znajdziemy odpowiedź. Pozdrawiam, buziaki, pa!